W muzealnej Galerii M odbyło się spotkanie autorskie z panem Ryszardem Szymczykiem, wieloletnim dyrektorem Międzyszkolnego Ośrodka Sportów Wodnych „Szkuner” w Myśliborzu, żeglarzem, trenerem, pasjonatem, a także autorem wydanej publikacji pod tytułem Kronika myśliborskiego żeglarstwa. Licznie zgromadzeni goście zostali powitani przez dyrektor Muzeum Pojezierza Myśliborskiego panią Magdalenę Szymczyk oraz burmistrza Myśliborza pana Piotra Sobolewskiego.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam pana burmistrza Piotra Sobolewskiego.
Dzień dobry Państwu.
Witam, witam serdecznie radnych naszej Rady Miejskiej. Wszystkich sympatyków żeglarstwa. Gościem dzisiejszego spotkania jest Ryszard Szymczyk, wieloletni dyrektor Międzyszkolnego Ośrodka Sportów Wodnych „Szkuner” w Myśliborzu. Żeglarz, trener, a także autor wydanej tej oto publikacji poświęconej myśliborskiemu żeglarstwu. Jego niezwykłe zamiłowanie do tej dziedziny sportu trwa już niemalże od sześćdziesięciu lat. Od czasów, gdy uczęszczał jeszcze do liceum ogólnokształcącego w Myśliborzu. Był jednym z pierwszych członków Międzyszkolnego Ośrodka Sportów Wodnych i Międzyszkolnego Klubu Sportowego „Szkuner”. Jest absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu oraz Gdańsku. Startował na jachcie Hornet w regatach klubowych i regionalnych. Obecnie sporadycznie bierze udział w regatach jachtów turystycznych. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do dwa tysiące osiem pełnił funkcję dyrektora Międzyszkolnego Ośrodka Sportów Wodnych „Szkuner” w Myśliborzu. Głównym zadaniem w jego pracy zawodowej było szkolenie żeglarskie dzieci i młodzieży, rozbudowa i remont bazy Szkunera, a także organizacja imprez sportowych o charakterze wojewódzkim, krajowym i międzynarodowym. Jego podopiecz-, podopieczni odnosili wiele sukcesów w kraju i za granicą, zajmując czołowe miejsca na podium. Aktywny działacz związków sportowych i stowarzyszeń. Przez dwie kadencje był wiceprezesem Gorzowskiego Okręgu Związku Żeglarskiego do Spraw Sportu. Był również we władzach Polskiego Stowarzyszenia Klasy Kadet. Czynnie uczestniczył w promocji żeglarstwa regatowego i sportu szkolnego na ziemi myśliborskiej.
Za pracę zawodową i społeczną uhonorowany został wieloma odznaczeniami i medalami, między innymi Zasłużony Działacz Żeglarstwa Polskiego, medal za wieloletnią działalność i wybitne zasługi dla sportu szkolnego, Srebrny Krzyż Zasługi, medal pamiątkowy siedemdziesiąt lat żeglarstwa polskiego na Pomorzu Zachodnim w uznaniu zasług dla zachodniopomorskiego żeglarstwa. Otrzymał także pamiątkowy medal zasłużony dla ziemi myśliborskiej.
To on! Szanowni Państwo, dzień dobry raz jeszcze. Ja się bardzo cieszę z tego spotkania i bardzo Państwu dziękuję za przybycie na to spotkanie, bo ono jest takim swo- taką swoistą puentą długiej, niełatwej, mozolnej, pracowitej, ale bardzo twórczej drogi, którą przebył Ryszard Szymczyk, aby przybyć do nas dzisiaj z tą niezwykłą książką. To jest, tak, to jest niezwykle ważne wydawnictwo, niezwykle wartościowa publikacja, no chociażby z tego powodu, że ona w oczywisty sposób ocala od zapomnienia. Ale jest coś jeszcze, tak mi się wydaje, że to jest nie tylko kronika myśliborskiego żeglarstwa, chociaż też aż kronika myśliborskiego żeglarstwa, ale to jest również opisanie bardzo ważnej części historii tego miasta. To jest opisanie bardzo ważnej części historii Myśliborza, oczywiście widzianej z tej perspektywy Jeziora Myśliborskiego. To jest część historii, w której Państwo mieliście udział i wciąż w niej uczestniczycie. Dlatego raz jeszcze bardzo dziękuję za obecność. No ale oczywiście głównym bohaterem jest dzisiaj ten niezwykły człowiek, którego bardzo trudno objąć w kilku czy w kilkunastu zdaniach. Admirator, pasjonat, wieloletni dyrektor M O S Szkuner, prezes M K S Szkuner, człowiek, wielki przyjaciel żeglarstwa, wychowawca wielu pokoleń młodych żeglarzy, autor wspaniałej książki Kronika myśliborskiego żeglarstwa. Dzisiaj tu z nami ze swoim opus magnum. Chapeau bas, komandorze. Serdecznie gratuluję tej książki. I cieszę się, że wspólnie z Radą Miejską mogliśmy, że miasto mogło wesprzeć i sfinansować to, to wielkie wydawnictwo, na które czekaliśmy. Bardzo dziękuję.
Rozmowę z autorem przeprowadziła pani Bożena Sobiecka, w trakcie której nie zabrakło żeglarskich wspomnień, nostalgii, a także wielu wzruszeń. Spotkanie licznych entuzjastów żeglarstwa było również okazją do wspólnej dyskusji sięgającej początków myśliborskiego szkunera, jego licznych sukcesów, a także powodem radości, która towarzyszyła opowiadanym żartom.
Na zakończenie wieczoru autor otrzymał podziękowania od dyrektor i zgromadzonych gości, a za czynne uczestnictwo w promocji żeglarstwa regatowego i sportu szkolnego na ziemi myśliborskiej został uhonorowany pamiątkowym ryngrafem przez burmistrza Myśliborza Piotra Sobolewskiego.
Gratuluję Państwu bycia tą wspaniałą familią myśliborskiego żeglarstwa. Wyjątkowe tutaj dzisiaj emocje, refleksje, wspomnienia. Panie Ryszardzie, raz jeszcze chapeau bas. To jest przepiękna książka, na którą wszyscy czekaliśmy. Bardzo dziękujemy. Proszę przyjąć ten pamiątkowy ryngraf upamiętniający dzisiejsze nasze wspólne spotkanie ku chwale myśliborskiego żeglarstwa. Dziękuję.
Nasze pracownik Łódeczka.
Kronika myśliborskiego żeglarstwa wydana została pod patronatem honorowym burmistrza Myśliborza Piotra Sobolewskiego. Publikacja została sfinansowana z budżetu gminy Myślibórz. Wydawcami publikacji są Muzeum Pojezierza Myśliborskiego w Myśliborzu oraz Gmina Myślibórz.